Spacerując po leśnych ostępach południowej części Puszczy Zielonki i poznając jej historię oraz legendy, a także zwiedzając i podziwiając koloryt jej natury, nadejdzie w końcu ta chwila. Chwila, kiedy utrudzeni, a zarazem spełnieni, zapragniecie w wygodnym, ale i zacnym miejscu posilić się smacznie. Wśród wielu turystycznych szlaków jeden z nich, szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego, zaprowadzi Was do miejsca, które tak do siebie zaprasza i zachęca do odwiedzin.
Staramy się, żeby smak naszych potraw był naprawdę wyrafinowany i unikatowy.
Wyjątkowym niedopatrzeniem, wręcz uchybieniem byłoby pominięcie kulinarnych specjałów restauracji RAUT w Kicinie, która tutaj zaprasza od wielu już lat, zaspokajając głód i pragnienie swoich gości. Od ilu to już lat?
Czekamy na gości już od 2009 roku w tym miejscu, gdyż cała firma istnieje już od 1994, czyli całkiem spory kawałek czasu. A w tym miejscu, tak jak wspominałem, 2009 zaczęliśmy funkcjonować. Generalnie naszą działalność można podzielić na cztery gałęzie, wyodrębnić cztery gałęzie działalności, czyli właśnie restauracja, rezydencja, gdyż posiadamy kilka pokoi dla gości, a także catering i eventy.
Restauracja RAUT to cenione miejsce na kulinarnym szlaku przez Wielkopolan i turystów, które
Posiada swoich stałych klientów, ugruntowaną już renomę i pyszne dania, o czym w każdą niedzielę można się przekonać.
Kogo najczęściej gości restauracja RAUT? Kto jest jej klientem?
Mamy klientów i indywidualnych, i biznesowych. Miejsce posiada dosyć duży potencjał, zarówno na imprezy rodzinne, jak i na wydarzenia stricte biznesowe. Mamy dwie sale, każda mniej więcej około 140 metrów, więc ten potencjał powierzchniowy też jest spory. Otoczenie bardzo zielone, ładne, ciche, spokojne, więc i przyjęcia rodzinne, i po spotkaniach biznesowych miejsce na wypoczynek też się znajdzie.
Przeglądając kartę dań widać, że serwuje się tutaj kuchnię różnorodną, taką, która podniebienie każdego dobrym smakiem uraczy. Ale i tutaj są też kulinarne przeboje, którymi szczycą się właściciele.
Naszą specjalnością zdecydowanie jest kaczka po wielkopolsku, pieczona w jabłkach z modrą kapustą, z miodową nutą i mini kluseczkami poznańskimi. Taki nasz tutaj wyznacznik, gdyż chodząc po różnych restauracjach nie spotkałem jeszcze klusek w takim wykonaniu. W takiej wersji mini i tak smacznych. Klasyczny schabowy musi się pojawić dla wyjątkowo głodnych. Ponadto okoń morski w takim fajnej kompozycji, następnie wieża drwala, też nasze bardzo popularne danie. To panierowany camembert przekładany polędwiczką, też dla bardzo głodnych strudzonych spacerami po Puszczy Zielonce.
Brzmi to wszystko wybornie i nie sposób pominąć tego miejsca na trasach swoich wycieczek. Wiązałoby się to z niepowetowaną stratą dla zmysłów smaku i wyjątkowości tutejszej kuchni. Szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego wyznacza kulinarne trendy, przybliża niecodzienne, smaczne miejsca i podnosi standardy. Podsumowaniem tego niech będą te słowa.
Udział w tym przedsięwzięciu jest jakby już w pewien sposób wyznaczający nasz tutaj poziom i jakość działalności.
Restauracja RAUT w Kicinie, choć położona tylko 95 metrów nad poziomem morza, poziomem elegancji i kunsztem smaku, wzbiła się na wyżyny i nie ma w okolicy sobie równych. Zatem polecamy i zapraszamy do odwiedzin kolejnego rekomendowanego miejsca, bardzo smacznego miejsca na szlaku kulinarnym Smaki Powiatu Poznańskiego.